Buongiorno Stelvio. Witam Was, moi drodzy, w ten słoneczny dzień czerwcowy. Dojechaliśmy tutaj dzisiaj rano na Passo di Stelvio. Pobudka 5:30, od godziny 6 do godziny 12 otwarta jest tylko droga na przełęcz, dlatego trzeba wykorzystać to maksymalne przedpołudnie. Warunki niesamowite. W tym roku spadło tyle śniegu, że otwarcie tej stacji zostało opóźnione o ponad tydzień czasu. Dopiero wczoraj ruszyły te wyciągi. Przełęcz została wczoraj otwarta. Wahadłowo do 12 jest czynna droga na Passo z kierunku Bormio, natomiast po południu zmieniają to od strony Szwajcarii. Od godziny 14 już do wieczora jest czynna. Oczywiście z powodu zagrożenia lawinami. Jest twardo, szeroko, jak widać również słonecznie. Za dużego tłoku nie ma. Wczoraj było mniej ludzi oczywiście, dzisiaj sobota, wiadomo. Włosi wyjęli swoje sprzęty narciarskie z piwnicy i również korzystają z tych wyśmienitych warunków. Ponieważ takie słońce na takiej wysokości potrafi zrobić z ryja cuda. Dlatego pamiętajcie zawsze, żeby zabrać ze sobą na taką pogodę kremik. Wczoraj jak wdrapaliśmy się na przełęcz, przebraliśmy, no dojechaliśmy samochodem pod same kasy. Przebraliśmy się w odpowiednie stroje, poszliśmy do kas. No i niestety ku naszemu zdumieniu dostaliśmy straszny bałagan. Ich pierwszy dzień, kompletnie niezorganizowani. Jedna kasa działa, druga nie działa, w jednym terminal działa, w drugim nie działa, kolejka, normalnie wyciąg chodzi, puste, puste wagoniki, natomiast no, nie miał kto jeździć, bo zator się zrobił na sprzedaży biletów. Z tym, że jazda jest tylko do godziny 12, zanim dostaniemy się do Bormio, no mija powiedzmy na luziku godzinka. Także mamy całe popołudnie dla siebie. Bormio jest o tyle wyjątkowe, że są tu słynne termy, można sobie pójść wygrzać się w ciepłej wodzie. Jest krystalicznie czysta. Krzysiek wczoraj był, opowiadał. Nie jest to taka solanka czy siarczanka jak w innych termach gdzieś we wschodniej Europie. Nie zapominając o lecie.
Korzystamy ze słońca na Passo di Stelvio. Nie myślcie sobie, że jeżeli przełęcz jest czynna do godziny 12, to jakieś specjalne zniżki są z tego powodu na karnety. Nic z tych rzeczy, trzeba było kupić całodzienny bilet pojedynczy, całodzienny wychodzi 47 euro. Za 3 dni zapłaciłem lekką zniżką 127 plus dyszka za kaucję. Jestem teraz na najwyższym wyciągu. Oczywiście same orczyki, bo to lodowiec, nie da się tu krzesła postawić. Jest tyle śniegu, że na same Passo można wrócić na deseczce. Wczoraj tak to zrobiłem. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że faktycznie na tych 3000 i powyżej, bo jeździmy maksymalnie na 3400, tlenu brakuje. Oj, brakuje. Ale nie zapominajcie też o inhalacji. Pamiętajcie, zawsze jak palimy, to nie jeździmy. Jak jeździmy, to nie palimy. Arrivederci. Pa, pa. Nie świnia. Żreć musi.